Pięć tlenowych drzew zasadzili uczniowie kilku szkół z powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Liczba może niezbyt duża, ale sadzenie ma przede wszystkim podnieść świadomość ekologiczną mieszkańców. Drzewa tlenowe są rewelacją ostatnich lat. Rosną nieprawdopodobnie szybko, a ich duże liście pozwalają na wchłanianie znacznych ilości dwutlenku węgla.
Posadzenie takich tlenowych drzew pozytywnie wpływa na poprawę jakości powietrza oraz na ochronę środowiska.
Te drzewka tlenowe, które otrzymaliśmy, dostarczają 10 razy więcej tlenu do powietrza niż pozostałe drzewa.
Inicjatywa sadzenia drzew wyszła od młodzieży, ale pomogło starostwo, które kupiło sadzonki.
Fajnie, że młodzież to zauważa, że dzieciaki czują, że jest tym klimatem problem, że warto, żeby każdy z nas właśnie takie drzewko być może posadził.
Uczniowie z zespołu szkół imienia Henryka Sienkiewicza w Trzciance chętnie angażują się w projekty, które mają wpływ na środowisko.
Nasza młodzież często uczestniczy w różnego rodzaju akcjach związanych z czystością wody, czystością powietrza i bardzo chętnie włączyła się również w akcję związaną z zalesianiem, a właściwie zadrzewianiem naszego boiska szkolnego, bo tam również kilka drzew przybyło.
Drzewa tlenowe zostały zasadzone w Czarnkowie, Trzciance, Goraju, Krzyżu Wielkopolskim i Białej. Przygotował Wojciech Wysopal.